Dzień dobry, nasi drodzy przyjaciele z Opola. Мені дуже приємно сьогодні вже вкотре бути в Ополі.
Szanowni Państwo, jest mi niezwykle miło, że po raz kolejny jestem w opolskim województwie.
Я вже втретє. У дві тисячі одинадцятому був, у дві тисячі вісімнадцятому і сьогодні.
Pierwszy raz byłem w dwa tysiące jedenastym roku, następnym w dwa tysiące osiemnastym. I dzisiaj po raz trzeci jestem u Państwa.
З тих двадцяти років, що минуло, десять я маю честь очолювати Івано-Франківську обласну раду.
W ciągu tych dwudziestu lat moja kadencja, jestem dziesięć lat na stanowisku przewodniczącego Obwodowej Administracji Państwowej i jest mi niezmiernie miło, że mogliśmy się dołożyć wspólnie do tej, do tej rocznicy współpracy.
І я маю дуже хороші враження від нашого спілкування з друзями з Ополя. Прочитав таку вже підсумкову довідку про нашу співпрацю. Виявилося, що у нас у різних галузях відбулося понад триста тридцять різноманітних заходів.
Jeśli chodzi o współpracę, naszą wspólną współpracę, to zrealizowaliśmy ponad trzysta trzydzieści inicjatyw w różnych dziedzinach.
Це дуже багато.
Cieszy olbrzymia ilość projektów zrealizowanych w minionym dwudziestoleciu, ale my w tym momencie budujemy podwaliny tej współpracy także w przyszłości. Ukraina przeżywa obecnie okres reform w różnych sferach, także w samorządowej. W, w umowie partnerskiej zobowiązaliśmy się dzielić między innymi doświadczeniami w zakresie naszej drogi do Unii Europejskiej, naszych początków, projektów, które w tym czasie realizowaliśmy, możliwości wsparcia, w tym wsparcia finansowego, i jak najbardziej chcemy te zobowiązania realizować.